I cukierek. In the clutch.
No jest tutaj ty.
Cukierek versus pashabiceps. O Jezu. <laughs> Już się zobaczy też.
W glace do...
Nie jest dobrze. Ale nie jest dobrze. Nie dlatego, bo byłem biegać. Tylko się nawpierdalałem. I ledwo siedzę. Trołuję dzisiaj każdy mecz dwa na dwa, nie? Tylko nie mówcie paszy. Troll leci w chuj, ja się nie mogę ruszyć. Żygałem po bieganiu? Nie. Ale już pod dom jak podbiegałem, to nogi miałem takie drętwe, takie dętka, takie zwaty, ledwo doszedłem do domu. Kaweczka powoli wchodzi i strzelamy się.
Ile przebiegłeś?
Powiem ci, no nie tak dużo, ale trzy kilometry jak na początek mojej przygody z bieganiem, po przerwie takiej, gdzie się nie ruszyłem.
Zawsze coś, pamiętaj, zawsze coś.
Nie, po bieganiu, wiesz, te pół, dwadzieścia minut takie musiałem odsapnąć, ale później, wiesz, spoko. No jednak ruch dobry, no.
Bardzo dobrze, tak.
Nie, nie, nie ma takiej zamułki. No, biegać bym nie poszedł znowu raczej, ale <laughs> później, ale jakby żyjesz, nie?
Pamiętaj, ty, wiesz, że jest bieganie uzależniające.
Czujesz, że żyjesz. Tak? Nie no, powiem ci tak szczerze, ja nigdy biegać nie lubiłem za bardzo, ale tak po dwóch miesiącach siedzenia w domu, jak sobie tak wybiegłem, patrzę sobie, wiesz, budynki sobie oglądam, na ludzi patrzę, auta oglądam, no, kurwa, świat kolorowy.
Tak. Ja, ja też nie. O to chodzi. To jest super. Powiem ci, że, bo wiesz co, wydzielają się endorfinki, nie? Po bie- na bieganiu. Jesteś szczęśliwszy ogólnie.
Tak?
To tak, tak.
O kurde. Znaczy, o, a to przy bieganiu tylko, nie, nie też przy wysiłku jakimś tam na siłowni i tak dalej? Przy treningu?
No, no ale przy bieganiu chyba najwięcej.
Najwięcej, tak? Okej.
Tak mi się wydaje. Nie chcę być jakimś tutaj doktorantem, ty.
Trzy kilometry robot teraz zrobiłem. Hellcase kropka com. Strona, na której możecie otwierać skrzynki ze skinami. Z kodem PAGO dostajecie darmowe siedemdziesiąt centów do wykorzystania na stronie, a z kodem PAGO piętnaście plus piętnaście procent do doładowania. Na stronie macie wiele metod płatności, a link do strony znajdziecie w opisie.
Dobra, ty, powiem ci tak, Pago. Nie dajemy im kuźwa fa wygrać. Nikomu.
Ale czyli dusimy sto procent taki fokus.
Dusimy sto procent małolatów.
I ktoś, kurde, wiesz, bo to się...
Małolaty mają mieć depresję później.
Bo się stakują te nagrody, nie? Czyli na przykład jak wygramy kilka meczy z rzędu, to ktoś będzie miał większą pulę.
Jedziemy!
Dobra, ja już dusimy!
I trzeci i jest live.
Ostro.
Live?
Ostro z...
Live teraz.
Live, live.
Ho!
Dobrze, ostro z nimi, ostro z małolatami pamiętam.
Nie wiem, czy do prawej nie był. Był. Na ostrą Jarek, dobra, podoba mi się.
Do szesnastu i do spania i do mycia.
<laughs> Z respa nie walej. I lewo gdzieś.
Ta lewo jest.
Duszonko, Jaruś.
Dobra, jak będzie pięć zero, to na gloki robimy ich.
A jak wszystkich zdusimy, to co?
No to zgarniamy wszystko.
Bierzemy ten sprzęt dla siebie?
Pago też na mapach coś tam gra, co?
No wiesz, znaczy, no te mapy są takie trochę pięćdziesiąt pięćdziesiąt czasami, nie?
Chujowe, no.
Ale tam aimowo coś tam... Dobrze, Jarosz.
Ty, nie siadło, nie siadło nic.
Pągowska, ale ty jesteś mocny trzy.
Papito! <laughs>
Kosę mu walę, kosę mu walę, ty. Zbejtuj go.
Nie, już mnie zabijał, sorry. <laughs> Się przestraszyłem. Co ty tam robisz? Mogłem nie podchodzić tak blisko. Oj, Gacuś dał teraz, do prawej. O, widzisz, ale Jaro, tu mi się podoba. Ty tak... Y... Ja często mam problem, że ja zero-jedynkowo Wy... i wychylam do końca się strzelam, a ty tak strajfujesz sobie, nie?
No, wiesz co? O, wali!
Co jest?
Burza. Ale strzeliło.
Kurwa, się przestraszyłem, Jarek.
Uff. No dobra, pewnie cukierek tam dobry opierdziel dostaje też.
<laughs> Nie, no no.
A mi go szkoda go.
To wszystko zabawa, Jaruś. Nie no, Gacuś to mnie tam...
No. Gaco?
No, dusi mnie.
Ty mnie też by zdusił.
I cukierek. In the club.
On jest mocny ty.
Cukierek versus pashabiceps. O Jezu. <laughs> Już się zobaczy też.
W glace dostał.
G G.
G G. Nie no, nie będę ich pitał rangę. Nie no, nie będę ich pitał rangę.
To co, Jaro, tak jak mówiliśmy, nagroda pocieszenia dla chłopaków, co? W postaci podkładki.
Tak, tak. Dokładnie tak.
Gold jeden i silver sześć. To Gacuś jest gold jeden i bił tak. Chodź, Jaro, ci cyknę. Jaro.
Jestem, jestem, no.
Ty na takim... Ty masz zmniejszać ten celownik, czy nie?
Nie, nie. Dobry!
<laughs> No ty, ty. Ma ten moment.
Dobry Pago.
Ma ten moment.
No co?
O kurde, ale dwa heady teraz zostałem, Jaro. Ty, jaki ty w ogóle... Jak tak biegniesz przez środek mapy, to cię jak wie.
Co?
Tak jak się strzelam, to nie widzę, ale po rundzie... Po rundzie jak ty biegasz na środek i tak z dead kamery widzę, to cię telepie.
Mówisz? Internet słaby mam.
Co ty mówisz?
No, muszę być lepszy, no.
No, spoczko, Jędrek. Nie no, na tych boksach to ty jest...
To ty mocny, Jarek, na tych boksach.
O, a grało się trochę w C S a ty.
Ale to ty masz taki gap duży i ci tam siada, tak? O kurde, ty! Pokaż mi! Ale ci to pokażę tego shota. Dajcie shota z tego, co teraz biegł, Pasza. Muszę ci to pokazać, tego shota, jak to jak wyglądasz.
Co? Lag lagowało?
No kurwa! Nie! Minimalizuję, wysyłam ci shota z tego. Poczekaj.
<laughs> Nie gadaj ty.
Muszę ci pokazać to, Jarek. Oszalejesz ty, nie widziałem czegoś takiego jeszcze.
E, ja muszę zmienić chyba prowajdera, ty.
<laughs> Dajcie, dajcie tego.
Na sto procent.
Ale to ty masz tak...
Tak, tak, Pago, pago,
Ty! Pokaż mi! Ale ci to pokażę. Ci tam siada, tak? O, <laughs> nie no kurwa! Jaro, zobacz to trzynastej sekundy, co tu się wyprawia. Ty masz taki gap duży i ci tam siada, tak? O kurde, ty! Pokaż mi! Ale ci to pokażę tego shota, dajcie shota.
Zerknę, przypomnij mi. Dobra, dawaj do mnie do teamu.
Dobra.
Zaraz zerknę to, odpalę sobie po tym.
Po meczu, po meczu, spoko. O.
Oj, oj, oj.
Antrzaus, to nie jest jakiś sub od nas? Albo Beniu?
Oj, oj, oj.
Oj, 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 tutaj wyczuwam mocnego zawodnika.
No, no, dobrze być ty.
No.
Ja wiem, czwóreczka dobra jest, wiesz dlaczego?
Bo i tak na kulę zabijacie, nie?
Bo ma hełm, no.
O no.
No, na pewno poziom wyżej.
Dobra. No, no, no. Trzeba usiąść, Jarek, porządnie.
No, trzeba, trzeba, trzeba. Dobrze.
No, musimy się skupić z tym. Prawo.
A, full auto.
Dwóch prawo, ale mi udup.
O, ja też.
No dobra, pierwsza połowa dla nas.
C N C P N C Pogowska siedzi naga w łazience
Dobrze, Pago.
W końcu.
pagoda.
Będą się bali, ty. Nie, full auto jest najgorsze.
A, kurka!
Dobry zawodnik, dobry zawodnik.
Wyczuł go, wyczuł go tam.
No, no.
Owówkę ci dałem pod nogę, jak coś.
Spoko, spoko.
Trzeba.
Ogarnąć na razie będę.
Zero ma, zero ma na środku. Dobrze, Jarek. Gdzie był? Prawo?
Po prawej gdzieś ta siedzi.
Jebaniutki!
<laughs> No, obyczaił cię, Charlie, ty.
<laughs> Przeleciał do lewej mi. Dobra, trzeba na heady. Lewo, prawo. Kurde. Jest overtime włączony w ogóle na serwerze?
Co jest?
O, dogrywka.
Nie wiem, nie wiem.
Aha! Gdzie jest? Plato chyba siedzi, co? Hamek.
Chyba Plato las, no.
Dobrze, Pago.
S.
Oj, oj, oj. Ty, no mocni byli.
To co, Jaro? Do puli dochodzą Arktisy jedynki w takim razie.
Tak, no dokładamy. To mamy teraz w puli tak, Q C K plus, mamy rywale trzy, trzysta dziesięć i do tego dochodzi teraz ten, z Arctisy, tak?
Tak, tak, słuchawki Arctis jeden.
Słuchawki jeden.
Nie ma M T Z. Ledwo co, no. Dobrzy byli. zero dziewięć miałem chyba.
Easy game będzie.
Tak, Jaruś?
Tak, łatwiejszy, no.
Siemka będę.
Więc możemy się pobawić troszeczkę.
A skąd wiesz? Już po rundzie jednej? Rozkminiłeś?
A, widać, widać, no. Możemy nawet do zera z nim pojechać.
A Alo w końcu nie zagrał?
To?
Alo.
Ale będzie w następnej gierce grał.
Nie.
Problemy z C S-em. Takim kolegą bierzemy w kolejnym razem.
Wiesz co, Rurix?
No, no.
Ogólnie to... A poczekaj, Pago zagrać. Dobrze. Ogólnie to byś mógł dodać pistolety, stary, ty, no bo żebyśmy ludziom dawali czasem jakieś, wiesz, fory, jak dużo wygrywamy i tak dalej, żebyśmy z czymś mogli sobie zagrać. Jest tak głodny.
Głodny?
Po prawej jest straszny, stary. Strasznie. Głodny to mało powiedziane jest.
Będzie przerwa na jedzenie?
Ja podczas tego sobie zjem, ty, niekulturalnie. Izak może, to ja nie mogę?
Hmm. Trzeba czasami, Jarek, no.
Ty jesz podczas?
No, jak jestem, to czasami jem.
Ja muszę, to czasem trzeba zjeść te.
No, no nie, no, no. Raczej rzadko tak robię, że odchodzę i ten, tylko sobie gdzieś tu kładę z boku i tam kąsam, wiesz. <laughs> Nie no, ale ogólnie w sumie u mnie jest tak, że no, no jem, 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 bo ja przed streamem często mam tak, że zjem śniadanie na przykład i drugie śniadanie tylko. Albo na przykład jeden posiłek.
No.
Później dopiero tam wieczorem zaczynam nadrabiać i wpierdalać resztę.
No, tak, tak, każdy gamer pewnie.
Nadchodzę, Jarek, nadchodzę!
Dobra, dawaj.
O kurde.
Dobrzy są.
No kurde, to full auto dałem jak bot.
Aj! Daj spokój, te full też mnie coś nie siedzi, ty.
Hmm. Życie nawet jakoś.
Na tym filmiku z tą korekcją wzroku takie heady, tak?
No jak?
No, wy z Krakowa to chyba lubicie swoje filmy oglądać, ty. Znałem już, znałem już takiego.
<laughs> Tak? A no, no, no.
No, w pokoju z nim się Swoje highlighty oglądał i się nakręcał.
Swoje akcje? Nie no.
No i...
Ale to...
A moje, a moje raz na rok puściliśmy, jak coś zrobiłem. <laughs>
<laughs>
Dobra, macie już pistolki jak
Ale dupa mi siadła. Oj! Kurwa, trochę mu dałem z respa.
Hedzik poszedł?
Poddaję się.
Ma ty. Dawaj pistoletczykami trochę ich poleczymy, ty.
Kurde. Wyrzuty sumienia mam teraz.
Dawaj ty. Na gloczki ich polecimy teraz, co?
Można spróbować.
Jesteś tam?
O, czekałem z tyłu, wiesz?
Dobra. Spoko, spoko, gadka była. Może być. Czasem gadka też jest spoko.
Nie, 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 nie gadałem. Tak dałem, że sam pobiegł. Bo miałem wyrzuty sumienia, że z respa go zabiłem.
Po headach są. Aj, dostali po dwie dynki ty i wrócili.
O, ładnie. No, ale ten filmik akurat bardzo ciekawy, Jarek, ten z korekcji wzroku. Tamten też pochodzi.
Ciekawy mówisz? Po lewej?
No, no, no.
Dobrze.
Ole mi odwinął lufę. Wykrzyknik C F G jest mój celownik.
Ty, jak ja bym taką szansę dostał człowieku, ty, że do wygrania tyle, tyle sprzętów, ty, i to bym naprawdę, ty. Nie?
No dużo jest. Teraz pula jest taka elegancka, że... Ej, dwóch ma obitych bardzo na prawo, chyba dwóch.
Na prawo, ty, może z tym wzrokiem <laughs> coś nie tak, ty.
<laughs> Musiał przebiec chyba na lewo, wiesz, Jarek? <laughs> Ale mnie rozszarpał. Ciszę gierkę?
Ale się chowam.
Ale ty masz, mi się podoba to, Jaruś, no, że ty tak właśnie ruszasz się, nie?
Na spokój, co?
Tak, spokój i się ruszasz, a ja często tak wychylam, wiesz, kucam i tylko strzelam. I albo...
Spokójcie ich trzeba robić, ty.
Ważny moment, co? Na tych aimach to w ogóle. Mam benzyna G nóż? Nie mam. Co ty gadasz? To jest dojebany jestem po prostu, kurwa. Nabity, dzik. Co wciąga? Po prostu tu jest klata duża i tu jest... Wszystko jest duże. Ta, wciągnąłem, na pewno nie. Co wy gadacie? Bez przesady, no już nie jestem jakiś gruby, no.
Dobra, G G.
No, to są to kolejna dwójka, która była y, taka, myślę, mocna, nie?
No mocniejsza.
Tak, no, no, no.
To zostają tak czy siak kuceki, nie?
Tak.
Ty presto.
Pago Scammer miał dać laurkę na urodziny, a chuja dał. C.
No to się nie przypomniałeś, no. No spokojnie, Lolmi. Da się coś zrobić, wiesz o co chodzi?
Pamiętaj, żeby ten subscriber lag zwiększyć troszeczkę.
Tak.
Poczekaj.
Bo niektórzy będą mogli odbierać te wiadomości.
Laurka na urodziny dla Lolmi, bo mu obiecałem, tak? Dobra, no. Białą koszulkę ma. Laurka dla Lolmi. Trzymaj. Kwiatek i laurka. Też masz urodziny? To sam musisz sam laurkę namalować, Iwano. Tobie nie obiecywałem.
Rulix, wchodzi ten ziom, drugi?
Już piszę do Kacpra, zaraz zobaczymy, co tam się dzieje.
Ty, Kacper, nieładnie.
<laughs> Nie wiem. Kurwa. O kurwa. Ale mi dał chadzika. Wykrzyknik C F G, celownik mój.
Też mi się znaczy, ręka zaczęła pocić, jak powiedziałeś o tym.
Kurde, co ty mówisz? Albo zacząć zwracać uwagę teraz.
Możliwe ty, no mi się cały.
<laughs> Zaraziłem cię potliwością nadgarstka.
No, możliwe, możliwe. Domek idzie od nich.
Ładnie, Jaro.
No dobra, ty, szesnaście siedem oprawieni.
Udało się.
Za...
O kurwa!
Co Pago? Co jest? Co jest?
Ćma jebana mi wleciała i to taka duża bydle.
Uuu, to może być, uważaj.
Zaraz ją dojeżdżam, Jarek.
<laughs>
Gdzie poleciała? Się będzie ukrywała teraz Jarek przede mną. Zaczęła odkurzać chyba od razu.
Będzie git.
<laughs> Przeżyje?
Przeżyjesz.
Nie lubię, jak mi latają.
Dobra, dziękuję za giereczkę. Pago, bardzo miło, że dołączyłeś do tego przedsięwzięcia.
Udało się, Jaruś. No jak, z przyjemnością, Jaro, z tobą to...
Będę ci rzucał givery na następnym Emeritus Banditos, meczyko i dobre flesze, pamiętaj.
<laughs>
Dzięki za grę, Pago.
Dzięki, Jaruś. No, trzeba się ustawić jeszcze kiedyś na jakiś tam, na tego, na Sarza Izaka czy, czy coś.
Pewnie, ugdawaj tego i będzie git.
No. Będzie zabawa.
Dzięki wielkie, Michał.
No i witamy w rodzince yy, steelseries, Jarek. Witamy.
Miło mi bardzo, będziemy dumnie reprezentować markę.
Tak jest. Jest duo.
Elegancko.